Wiedźmin trzy Dziki Gon to bez wątpienia najważniejsza premiera pierwszej połowy dwa tysiące piętnastego roku. Po dwóch tygodniach spędzonych z grą jestem pełen zachwytu nad jej rozmachem. Akcję ulokowano pół roku po wydarzeniach z drugiej części gry, w okresie wojny Nilfgaardu z Królestwami Północy. Podstarzały Geralt ma jednak inne zmartwienia na głowie, które w skrócie można opisać imionami dwóch niezwykle wyrazistych i fascynujących postaci kobiecych, Yennefer oraz Ciri. Tę drugą przyjdzie się nam wcielić w trakcie zabawy, co stanowi bardzo fajną odskocznię i urozmaicenie, w szczególności gdy już lekko znudzi się nam główny bohater. A wbrew pozorom może, bo Wiedźmin trzy jest grą na przynajmniej sto godzin zabawy. Choć lokacji jest tutaj kilka, to każda przytłacza swoim rozmiarem. Przedarcie się z jednego krańca na drugi to dobrych kilkadziesiąt minut nieustannej jazdy konno. Po drodze natkniemy się na masę atrakcji, ukryte skarby, nawiedzone ruiny, opustoszałe grobowce oraz oczywiście misje poboczne. Te są niezwykle dopracowane i często bardzo złożone z setkami specjalnie stworzonych w tym celu bohaterów niezależnych. Każdy jest unikatowy i ma własną ścieżkę dialogową, a zadanie z nim związane niczym nie przypomina banalnych questów z chwalonej ostatniej części Dragon Age'a. A skoro przy tym porównaniu jestem, to obie gry mają porównywalne rozmiary. Wiedźmin stawia jednak na jakość, a nie ilość i to czyni go zdecydowanie bardziej satysfakcjonującym. Mechanika gry uległa znaczącej rozbudowie. Geralt ma większą swobodę ruchu, wpływa, skacze, wspina się i jeździ konno. Do dyspozycji oddano nam setki zróżnicowanych przedmiotów, w tym magicznych, a także system craftingu z niesamowitą liczbą składników i receptur na mikstury, oleje, napary, pancerze, a także oręż. W połączeniu z regularnymi rozgrywkami karcianego gwinta, wyścigami oraz pojedynkami na pięści daje to realia, w których nieustannie coś jest do zrobienia. Dopełnieniem tego wszystkiego jest ciekawy rozwój bohatera, który oparto na kilkudziesięciu umiejętnościach do wykupienia, a następnie sukcesywnego ulepszania. Graficznie fajerwerków nie ma, przynajmniej na konsoli. Widać jednak duży postęp i śmiało można nazwać nowego Wiedźmina grą cieszącą wzrok oraz spełniającą wizualne oczekiwania. Prawdziwym majstersztykiem jest jednak udźwiękowienie, voice acting, muzyka zawsze stały tutaj na wysokim poziomie i nie inaczej jest tym razem. Podsumowując, otrzymujemy fenomenalną produkcję na długie tygodnie zabawy. A przecież to dopiero początek, bo Wiedźmin trzy ma być ciągle rozwijany, ulepszany i rozbudowywany darmowymi D L C. Jak dla mnie absolutny hit, must have dla każdego fana gier, w dziesięciopunktowej skali bez wahania stawiam dychę.
If you want to race, you race to win.
Project Cars. Wielokrotnie przekładany Project Cars powinno tym razem dojechać na metę już bez zbędnych poślizgów. Za grę odpowiedzialne jest brytyjskie studio Slightly Mad, które fani wyścigów na pewno kojarzą z produkcji z serii Need for Speed Shift. Poza fenomenalną